Chciałam Wam pokazać, że można sobie spokojnie kupić buraki, e, takie jakie Wam odpowiadają, wsadzić je w szklarni, tak do połowy. Dlaczego w szklarni? Dlatego, że szybciej rosną. E, I poczekać, aż wypuszczą liście i nasiona. Wtedy dosłownie z pięciu, sześciu buraczków jesteście w stanie uzyskać sobie kilkaset nasion na kolejny sezon dla siebie. Czyli bardzo mało miejsca, można je nawet posadzić gniazdowo, czyli jedno koło, jeden koło drugiego. Pięć buraczków, cztery, jeden w środku, czyli razem pięć i macie super nasiona później. E, tyle, że naprawdę polecam tą glebę przykrywać. E, ja tutaj w szklarni z półtora roku nie, niewiele robiłam i trochę nam tutaj obrosło, ale będę w tym roku, mam nadzieję, że nam się uda. E, będziemy robić tutaj zagony. Być może nawet dam jeszcze do każdego zagonu na sam spód, czyli podniosę tą warstwę trochę e, i dam na sam spód metalową siatkę e, z małymi oczkami. Dlaczego? Dlatego, że non-stop przychodzą nam tutaj w szklarni myszy i duże szkody czynią. Między innymi muszę robić rozsady, jeśli chcę mieć w szklarni, tylko i wyłącznie na podwieszanych półkach, ponieważ wszystko, większą część nasion takie myszy wyjadają. Dynię, kukurydzę, cukinię, ogórka, melona, arbuza, wszystkie nasiona zjedzą, wyczują i pójdą do tych doniczek i wszystko zjedzą i nic nie urośnie. Jeden rok taki miałam, wszystko straciłam, kilkaset sadzonek e, tych rzeczy, które Wam wymieniłam i to była ogromna strata dla mnie. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć o tej kapuście, którą e, postanowiłam spróbować wyhodować z niej nasiona e, z takiej kapusty kupionej w sklepie. Posadziłam ją w szklarni półtora roku temu chyba. E, podlewałam, nie zjadałam liści, nie zjadaliśmy liści. Ona wypuściła nasiona, te nasionka sobie rozsiałam dookoła niej.
I kiedy te nasionka sobie pokiełkowały dookoła tamtej, która wypuściła nasiona, pozbierałam je, jak były takie małe sadzonki, powyciągałam je i posadziłam sobie tutaj. No i z tej jednej kapustki tyle nasion się przyjęło, trzynaście nowych sadzonek. No i będę je tak sobie tutaj namnażać. Jedną lub trzy, może nawet trzy zostawię w tym roku, żeby ich nie zjadać, żeby znowu wypuściła nasiona, a te będziemy sobie jedli. W jaki sposób zjada się kapustki takie czy sałaty? Nie wyrywamy całej główki, kiedy urośnie. Po prostu w trakcie rośnięcia zrywamy sobie zewnętrzne liście. Czyli przychodzę do szklarni i zrywam z każdej roślinki na przykład dwa zewnętrzne liście i w ten sposób robię sobie w domu sałatkę, ale reszta rośliny, czyli wszystko to, co jest tu w środku, dalej może sobie rosnąć. Oczywiście one w tym momencie są jeszcze za małe, żeby je zbierać, ale jak już takie podrosną, spokojnie można, można będzie, może za, nawet za jakiś miesiąc już, czyli w połowie kwietnia, zacząć sobie korzystać i zjadać te liście kapusty pak choi. Tutaj są te moje wiszące półki. Mogę tak z daleka wiecie pokazać. Lepiej będzie widać. Ja tutaj podlewam roślinki. Rośnie się. Szpinak rośnie. Sałata rośnie, zobacz tam. Tu jest chwast. Jeden, tam rośnie sałata. O. Tu już rośnie, rośnie. Kapusta raketa, którą w zeszłym roku zostawiłam tutaj po to, żeby w tym roku wypuściła nasiona. Była malutka. I w tym roku wyda nam nasiona i będę miała do posiania na kolejny rok, czyli dwa tysiące dwudziesty.